Najbardziej nawiedzony szpital psychiatryczny w Polsce do dziś przyprawia okolicznych mieszkańców o gęsią skórkę. Budynek szpitala Wowsińskich powstał w 1838 roku i bardzo szybko zapełniał się pacjentami. Przez lata prężnie się rozwijał, bo dysponował bardzo nowoczesnym sprzętem i mógł pomieścić wielu pacjentów, a był jedyną taką placówką w okolicy. W 1939 roku, czyli zaraz po wybuchu wojny, Niemcy postanowili przeprowadzić tam akcję T4, czyli eliminację życia bezwartościowego. Plan zakładał całkowite usunięcie ludzi chorych psychicznie i upośledzonych. I to tam właśnie odbyły się pierwsze testy działania śmiercionośnego gazu i życie straciło ponad 1000 osób, a ich ciała zostały pogrzebane w okolicznych lasach. Budynek został przekształcony w obóz, który funkcjonował aż do końca wojny. Od tamtej pory nieruchomość miała już paru właścicieli, ale żaden z nich nie zatrzymał go na dłużej. Obecny właściciel trzyma budynek zupełnie pusty i cały czas tylko niszczeje. Dziś mieszkańcy okolicznych domów wciąż słyszą jęki pomordowanych tam pacjentów. Odważni, którzy zbliżali się do budynku, opowiadają o słyszalnych krokach, płaczu dzieci czy powodującym gęsią skórkę chichocie. Wiele osób widziało zarys postaci w szpitalnych korytarzach, a nawet ludzkie twarze obserwujące ich ze ścian. W domach mieszkalnych wokół szpitala wyjątkowo często przepalają się żarówki, a ich mieszkańcy uważają, że to przez ogromną energię dusz, która wydobywa się z budynku. I wszystkie te paranormalne wydarzenia nabierają na sile jesienią w okolicy kolejnych rocznic brutalnej akcji przeprowadzonej przez Niemców.